Cześć, tutaj Agata, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym reading vlogiem, ponieważ nie mam ochoty <laughs> ani chęci w ogóle żadnych na nagrywanie jakichkolwiek innych filmików, więc musicie mi to wybaczyć. Jeżeli słyszycie jakieś szumy w tle, to przepraszam, ale pada deszcz, a ja mam otwarte okno, bo ja bardzo lubię dźwięk deszczu i w ogóle. Ale tak, jeżeli reading vlog, no to co będę czytać? A więc ja jestem już na dziewięćdziesiątej czwartej stronie Osiedla Żniw i idzie mi to dosyć opornie, ale to dlatego, że no w ostatnim tygodniu byłam chora, miałam jelitówkę chyba, <laughs> nie wiem co to było, ale czułam się okropnie i nie miałam ochoty na nic, bolała mnie strasznie głowa. I no nie czytałam za dużo, więcej sobie poczytałam dopiero wczoraj chyba, nawet się sfitowałam <laughs> z y, panem z okładki. Ale tak, jak na razie bardzo spoko mi się to czyta. Ja ogólnie lubię twórczość Remigiusza Mroza i no zobaczymy, co będzie dalej. Ja zaraz idę do pracy, więc nic Wam nie będę nagrywać, znaczy no może jakieś tam przebitki, ale e, idę do dzieci, bo ja opiekuję się dziećmi, no to pewnie będziemy siedzieć w domu i <laughs> grać w jakieś gry, skoro pada deszcz. Ale przyjdzie do mnie jeszcze dzisiaj jedna paczka z książką i chciałabym tą książkę również przeczytać w tym reading vlogu i mam nadzieję, że tamtą mi się uda nawet pierwszą przeczytać, bo no jest na pewno krótsza i no ma lżejszy temat, ale to zobaczycie później, bo zrobię wam, wam unboxing, bo zamówiłam sobie taki cały box, tak jakby z rzeczami do tej książki. Już pewnie niektórzy się domyślają, co to może być za książka. E, ale tak, ja teraz muszę trochę ogarnąć w pokoju, bo jak wrócę o siedemnastej, to już mi się nie będzie chciało sprzątać. A, w ogóle dzisiaj jest poniedziałek, trzeciego sierpnia. Tak, ja teraz lecę sprzątać, później jadę do pracy, a później wrócę i zamierzam czytać to sobie wieczorkiem. Ja już wróciłam z pracy i nic tam nie nagrałam, bo siedziałam, tak jak mówiłam, cały dzień w domu i bawiłam się po prostu z tymi dziećmi. A w międzyczasie przyszły do mnie dwie paczki i jedna ta paczka jest dla Was, w sensie książka z tej paczki. To zależy też, czy coś, jakiś dodatek jest, czy nie, chyba nie. Ale tak, jest to książka Zaczytana i bestia. To, o, teraz widać tytuł, bo on tak się fajnie mieni. I ta książka będzie dla Was na rozdanie. Zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam niedługo w okolicach pewnie premiery pojawi się jakieś rozdanie. A ta książka ma premierę dwunastego lipca, yy, dwunastego sierpnia.
I tak, to jest dla Was, a w drugiej paczce ja dla siebie zamówiłam mm, cały ten taki box z tymi rzeczami. Już się nie mogę doczekać, bo tu są jakieś naklejki, jakiś plakacik. O, i tutaj jest pierwszą rzeczą, którą widzę, jest zaczytany notes i to jest notes, no tytuł i autor, w skrócie o czym jest, czy tam nie wiem, data rozpoczęcia, data zakończenia, ocena, gatunek, no tak po prostu o książce, żeby sobie napisać i na przykład włożyć w środek czy coś. Yy, później tutaj jest taki plakat i to jest pewnie cytat książki, cytat z książki. Nie zakochuj się teraz w bibliotece, zwłaszcza takiej, której nie możesz mieć. A chociaż troszeczkę, książki przynajmniej nie złamią mi serca. Najwyraźniej czytaliśmy inne książki. E, tutaj ja sobie pewnie gdzieś powieszę to, albo w, nad biurkiem. E, I tak, mam tutaj jeszcze naklejki. Mam tutaj jeszcze naklejki, takie ładne. Na pewno któraś wyląduje na moim laptopie. I jest jeszcze zakładka od Tojko. Jest to moja pierwsza zakładka od Tojko. Jest to taka dziewczyna, dziewczynka yy, z książkami właśnie. I z koszulką z Iron Manem. Ale tak jest prześliczna. I tak, to ja sobie zamówiłam sama dla, sie- dla siebie, a książkę dla Was na rozdanie dostałam od wyda- wydawnictwa, także bardzo dziękuję Winidia za to, że wysłali mi tę książkę. No i tak jak mówiłam, już niedługo możecie oczekiwać jakiegoś rozdania na Instagramie. Ja właśnie skończyłam robić moje bujo na sierpień i zaraz Wam wszystko pokażę, ale chciałabym tutaj też no, pokazać Wam po prostu lipiec, jak wygląda już wypełniony i w ogóle, bo lipiec mi się o wiele bardziej podoba od sierpnia. No ale sierpień jest taki wakacyjny, no zresztą zaraz zobaczycie. A tak wygląda wypełniony lipiec. Udało mi się przeczytać sześć książek, jedną przesłuchałam w audiobooku i były to Listy z zagrobu. No razem dało to ponad dwa tysiące dwieście stron. Tutaj też robię zawsze takie, już nie pamiętam, o, zaczęłam w maju, takie, wiecie, trackery, ile mi obserwujących widzów na YouTubie też przybyło. No i sierpień wygląda tak. Wykorzystałam taką samoprzylepną kartkę w takie wzorki świecące i do tego taśmą tutaj przykleiłam i no tutaj oczywiście jeszcze się uczę tych y, stempli i to mi wyszło ładnie, to mi wyszło rozmazane, no niestety tak bywa, ale no nie wiem, dajcie znać, czy Wam się podoba. Mi się tak trochę podoba, <laughs> trochę nie podoba. I książki planuję pisać tutaj, a jak tu mi zabraknie miejsca, chociaż wątpię, no to będę pisać tu, ale tak, no nie wiem, w sumie zobaczymy. No i tak to wygląda.
Cześć, w wtorek. Ja właśnie wróciłam z pracy. Jest godzina dziesięć po szóstej, także od ósmej rano praktycznie tam <laughs> siedziałam. Ale jakoś mi to szybko zleciało, jak widzieliście, tam bawiłam się z dziewczynkami i w tym samym czasie też tam trochę na Instagramie się poudzielałam, bo poodpowiadałam na różne pytania i tak dalej, co mi zadaliście. Trochę też poczytałam, bo jak one były zajęte, za, zajęte zabawą, to trochę mogłam poczytać, ale nie czytałam no, w książki papierowej, bo no, nie wzięłam jej do pracy, ale czytałam na Legimi i bardzo Wam polecam tą platformę, cały czas się powtarzam, że ją polecam, ale to jest naprawdę spoko, tak jak dla mnie, ja y, ogólnie nigdy nie czytam od początku do końca książki w e-booku, tylko po prostu, no tak jak teraz, nie chciałam brać papierowej wersji do pracy, więc miałam telefon i na Legimi sobie pobrałam po prostu tą książkę, którą aktualnie czytam i czytałam sobie na telefonie. Yy, także tak, jestem na dwieście trzydziestej ósmej stronie. Jestem już yy, za połową. Fajnie by było dzisiaj, może nie, ale jutro skończyć. Jutro idę do, tylko na dwie godzinki tak pod wieczór do pracy. Od rana nie idę, także fajnie <laughs> wyśpię się. Yy, no może coś nagram jeszcze, nie wiem, nic nie obiecuję, yy, bo z tym moim nagrywaniem to ostatnio kiepsko idzie. Yy, ale tak, na dziewiętnastą jadę chyba na paznokcie, bo mam już całkiem spore odrosty, może tego nie widać, ale no jeden mi się też złamał. Jadę na paznokcie, jak mi tylko jeszcze y, kosmetyczka odpisze. No i tak, teraz może sobie zrobię herbatkę i usiądę jeszcze trochę poczytam, zanim gdzieś pojadę. Jednak nic nie poczytałam, bo jadę na paznokcie teraz, jest już w pół do y, siódmej, no ale jadę chwilę wcześniej, bo tak mi napisała moja kosmetyczka. Y, do tej pory siedziałam i oglądałam YouTube'a, także no trochę mi <laughs> zeszło na tym właśnie to pół godziny niecałe. Yy, także ja już teraz się spieszę, bo już mi kazała jechać już, więc jadę.
Cześć w środę, jak widzieliście, ja skończyłam Osiedle Żniw i skończyłam je już, nie wiem, jakieś dwie godziny temu może, ale odzywam się dopiero teraz, bo dopiero się ogarnęłam. Jest chyba dziesięć po piątej, z tego co mi się wydaje. Ja na wpół dojadę do pracy, na dwie godzinki jadę do dzieci. Yy, I tak, chciałam Wam coś powiedzieć o tej książce, ale chyba jeszcze nie do końca wiem co. Bo ogólnie książka bardzo mi się podobała. Ja bardzo lubię yy, pióro Remigiusza Mroza, chociaż tutaj jest ono trochę inne, bo ten język jest taki, no, pasujący po prostu do głównego bohatera, jak, się, jak on, bo ogólnie zacznijmy jeszcze może od tego, o czym jest ta książka. Ja Wam przeczytam opis, bo nie chcę nic zaspoilerować, bo tutaj jest tak łatwo naprawdę coś <laughs> zaspoilerować, więc yy, pozwólcie, że przeczytam tutaj ten kawałek. Wczesne lata dwutysięczne. Blokowisko na osiedlu Żniw żyje w rytmie rapu, oddycha dymem z jointów i nie toleruje obcych. Na dwunastym piętrze jednego z bloków mieszka Deso, wychowujący się bez rodziców chłopak, który na co dzień musi zmagać się z życiem w skrajnej nędzy. Pewnej nocy otrzymuje es em es a z nieznanego numeru. Nadawca pisze: boję się, chyba ktoś za mną idzie. Deso po chwili oddzwania, ale w słuchawce słyszy jedynie trzaski. Nazajutrz okazuje się, że zaginęła dziewczyna z jego klasy. Chłopak nie wie, dlaczego próbowała skontak- skontaktować się akurat z nim, ale uznaje to za nieprzypadkowe i zaczyna szukać zaginionej. I tak, właśnie głównym narratorem tej historii jest Deso, czyli Darek. No i on ma chyba siedemnaście lat, z tego co wiem. Chodzą jeszcze do, chodzi jeszcze do liceum. No i właśnie język tej historii, tej powieści jest taki właśnie luzacki, taki, <laughs> no nie wiem jak mogę to powiedzieć. Jest tutaj na pewno dużo bardzo przekleństw. Nie wiem, może uda mi się coś znaleźć, jakiś przykład. Dobra, nie, nie będę teraz szukać na, na ten, na szybko, bo to nie ma sensu. Ale no ten język jest taki właśnie bardzo młodzieżowy, chociaż no teraz już się tak nie mówi, bo ta historia, ta akcja rozgrywa się dwadzieścia lat temu. Yy, I tak, jak tutaj jest napisane, pewnego dnia ginie przyjaciółka, znaczy no nie przyjaciółka, koleżanka Deso z klasy i on postanawia jej poszukać razem z jej najlepszą przyjaciółką, yy, Wiki. Yy, I tak, i właśnie oni we dwóch próbują szukać tej zaginionej Izy. Yy, I te dwie osoby są również narratorami właśnie w tej historii. Już powtarzam to któryś raz, nie mogę dojść do sedna sprawy. Yy, I tak.
Kilka jest tak, że no na zmianę po prostu są narratorami, raz jest Deso, raz jest ta żaba, bo tak na nią mówią, ta Wiktoria. Jeżeli lubicie takie, takie kryminalne książki, no zresztą jeżeli lubicie inne książki Mroza, to na pewno Wam się to spodoba. Jest tutaj jeszcze taka jedna rzecz, o której chciałabym powiedzieć, bo ja czytałam od Remigiusza Listy z Zagrobu i dwa pierwsze tomy Kasacji i tutaj do tych książek są nawiązania, w sensie no pewni bohaterowie wyjeżdżają do Żeromic, gdzie właśnie rozgrywa się akcja Listów z Zagrobu. Albo Deso broni prawniczka, no, która jest <laughs> główną bohaterką Chyłki, no bo to jest sama Chyłka właśnie, tą prawni- tym prawnikiem, która go broni. Tutaj jest dosłownie na samym końcu to powiedziane, mam nadzieję, że to nie jest spoiler e, żaden, no bo w sumie do czego. Um, no tak, więc jest dużo nawiązań do poprzednich powieści tych, tego autora, ale to w ogóle nie zmienia frajdy z czytania, bo nawet jeżeli bym nie wiedziała, że y, akcja Listów z Zagrobu rozgrywa się w Żeromicach, to nic mi to nie <laughs> zmienia w lekturze, bo to są tylko takie wzmianki, wiecie, takie luźne, jeżeli nikt nie wie, o co chodzi, no to nie wie, o co chodzi i nic się nie dzieje, po prostu to są takie fajne dodatki od autora. Mm, ogólnie tak, ja bardzo Wam ją polecam, ja się świetnie bawiłam, naprawdę się wciągnęłam. Co prawda czytałam ją tydzień, ale ten mój tydzień, tak w sumie ja ją przeczytałam może w jakieś dwa trzy dni maksymalnie. Ma ona prawie czterysta stron, więc nie jest jakoś mocno gruba. Ale ja jak przysiadłam, wczoraj byłam może, nie wiem, tyle, <laughs> no to ją od wczoraj przeczytałam no, ponad połowę tej książki, bo tak się wciągnęłam, więc ja Wam bardzo polecam, jeżeli lubicie takie kryminalne historie, trochę też y, takie thrillery, bo to zalicza się tak trochę do tej kategorii również. Słyszałam chyba, nie wiem, sprawdzałam to, ale nie mogłam nic takiego znaleźć jednoznacznego, że jakiś serial powstał, jakiś takie, nie wiem do końca co, ale jakiś serial. Nie wiem, nie oglądałam, ale może na niego spojrzę, jak, jak znajdę coś o nim więcej. No i tak, ja już więcej nie będę gadać, bo jak mówiłam, zaraz idę do pracy, która jest w ogóle godzina siedemnasta piętnaście, no ja za piętnaście minut muszę być, więc akurat się wyrobię. No i tak, ja Wam bardzo polecam, jeżeli lubicie takie historie. Ja przepadłam, mi się bardzo podobała, będę ją na pewno Wam polecać.
Wróciłam właśnie do domu i jestem zmęczona. <laughs> Dwie godziny tylko tam byłam, a jestem naprawdę zmęczona tymi dziećmi. Yy, ale tak, teraz idę sobie zrobić kolację i zaczynam drugą książkę, czyli Zaczytaną i bestię. Mam nadzieję, że pójdzie mi szybko. <laughs> Znaczy, mam nadzieję po prostu, że tak mi się spodoba, że szybko ją przeczytam. Ogólnie bardzo fajnie są te książki wydane. Też tak patrzę, bo tu są takie przerywniki. Czy to jest też na dni? Nie, to są na części akurat podzielone, bo poprzednia część była na dni. Tu są części, więc fajnie. Mm. No tak, będę czytała sobie z tą zakładką, która była w tym komplecie, czyli z tą dziewczynką od Tojko i podejrzewam chyba, że to jest ta dziewczyna z tej książki, czy coś takiego, bo ona ma tutaj właśnie takie, wiecie, księga komiksów, złota ręka, jakiś też chyba <laughs> komiks i tą bluzkę z Ironmana, co już wcześniej mówiłam, więc no pasuje tak do tego świata, bo tutaj są właśnie tacy bohaterowie, bardzo tacy, nie wiem jak to powiedzieć, no grają w różne gry i tak dalej, wiecie o co mi chodzi chyba. Także ja idę sobie zrobić teraz kolację, bo jest już za dziesięć ósma i zaczynam czytać. Cześć, piątek już, ja się wczoraj nic nie odzywałam, bo byłam na weselu. W sensie nie, że ja byłam, tylko byłam jak orkiestra, bo jeżeli nie wiecie, to gram w orkiestrze, a właśnie yy, no w orkiestrze dętej po prostu na instrumencie i nic wczoraj też nie czytałam. A w środę tylko czytałam, to Wam nawet chyba pokazywałam, albo nie. Jestem na trzydziestej ósmej stronie Zaczytanej i Bestii. I no jak na razie nie mogę się coś wciągnąć, w sensie nie ciągnie mnie tak do tej książki, żeby usiąść i czytać. Teraz mam w planach tak sobie przez jakieś pół godzinki chociaż poczytać, bo dzisiaj z kolei idę na osiemnastkę, na dziewiętnastą idę na osiemnastkę, także muszę się, wiecie, ogarnąć i tak dalej. Tam nawet widzicie, sukienka sobie wisi, bo ją prasowałam właśnie. Um, ale tak, jest dzisiaj strasznie, ale to strasznie gorąco. Ja dzisiaj od rana byłam też w pracy u dzieci. Byłam na dwie i pół godziny chyba. No i tak, wróciłam, zjadłam obiad, trochę poogarniałam w pokoju, bo miałam mały syf. I jest już czwarta, <laughs> także tak. Ja idę sobie zrobić coś zimnego do picia, jakiś sok albo nie wiem, coś zimnego po prostu i siadam do czytania.
Cześć, odzywam się do Was znowu po kilku dniach nienagrywania chyba. Ale to dlatego, że był tutaj na weekend u mnie mój chłopak i no tak spędzaliśmy w sumie czas razem ze znajomymi. Ale przychodzę do Was z takim małym update'em książki, bo trochę poczytałam i jestem na stronie dwusetnej równo. No jestem tak nie dwu, w dwóch trzecich książki, no może prawie w dwóch trzecich czy coś takiego. I bardzo fajnie się doczyta, bo ostatnio do tego, dzisiaj w sumie do tego przysiadłam i przeczytałam no tak jedną trzecią może książki. I mam w planach to dzisiaj skończyć, ale nie wiem, czy mi się to uda, bo jutro idę na ósmą do pracy i chciałabym się też wyspać. Mm, ale tak, ogólnie podoba mi się. Ja bardzo lubię książki właśnie Ashley Poston. Dwie poprzednie bardzo mi się podobały i ta również zaczyna mi się coraz bardziej podobać. Nie mogę się oderwać, tak jak mówię. Później Wam przyjdę z recenzją, tak, i powiem dokładnie, o czym ona jest. A teraz lecę dalej czytać, choć, albo mam ochotę jeszcze na loda, więc może pójdę <laughs> sobie na loda i później będę czytać. Cześć już kolejnego dnia. Ja byłam dzisiaj w pracy, dlatego odzywam się dopiero teraz, a jest chyba jakaś czternasta albo coś takiego. Skończyłam wczoraj Zaczytaną i bestię i przychodzę Wam to tak podsumować trochę. Więc tak, zacznijmy od tego, o czym jest ta książka. A więc poznajemy dziewczynę, Rosie, która pewnego dnia, jadąc samochodem, napotyka psa, w sensie ten pies wyskakuje jej przed maskę i ona jest ciekawa, czyj to jest pies, no bo lata sobie luzem po ulicy. I stwierdza, że pobiegnie za nim i no, odnajdzie jego właściciela. No i ten pies biegnie do takiego starego domu, takiego zamku, mini zamku. No i wbiega do środka. I Rosie z ciekawości wchodzi tam za nim i myśli, że nikt tam nie mieszka, że jest to opuszczony budynek. I zakrada się do środka i wchodzi do starej biblioteki, gdzie jest pełno książek, ale panuje tam straszny bałagan. No i odnajduje na półkach, czy w kartonie swoją ulubioną serię, czyli Starfield. Ale okazuje się, że ten dom nie jest pusty i że mieszka tam dwójka ludzi, młody chłopak Vance, <laughs> nie wiem jak się czyta to imię, przepraszam, i jego wujek, tylko nie wiem jak on się nazywa, ten wujek, Elias, Elias. Nie jestem dobra w imionach, przepraszam. No i tak, dziewczyna jest wystraszona, gdy spotyka tego chłopaka i ucieka przed nim, ale uciekając wpada do basenu i niszczy książkę, bo, ponie- bo ponieważ bo zabrała ze sobą jedną książkę właśnie.
I wpada do basenu i nią niszczy. I przez to, że zniszczyła tą książkę, a ta książka jest bardzo dużo warta, bo to jest jakieś tam pierwsze wydanie jakiejś serii tam, no pierwsze wydanie po prostu serii, no to ten Elias, bo on jest opiekunem tak jakby tego Vance'a, postanawia, że Rosie będzie pracować u nich w domu i posprząta im bibliotekę w ramach rekompensaty za tą zniszczoną książkę. Teraz może trochę o bohaterach, bo Rosie jest to zwykła dziewczyna, ym, która straciła matkę. No i ciężko jej się z tym jeszcze pogodzić, jeszcze ma czasami takie, no smutno jej po prostu, no jak każdemu, kto stracił matkę. I wychowuje się z ojcem, który jest bardzo fajny, ja go bardzo polubiłam w tej książce. I Vance. Vance to jest gwiazda Hollywood i gwiazda, która występuje właśnie w ekranizacji tej serii, która występuje w tej książce, czyli w Starfield. I on gra właśnie tam jedną z głównych roli. A jest zesłany na to pustkowie, <laughs> tak jak on to nazywa, do tej wioski małej, do tego starego domu, no bo wpadł w jakieś kłopoty i jego rodzice stwierdzili, że potrzebuje odpoczynku i potrzebuje, żeby zniknąć z, no, z prasy, z telewizji i w ogóle. No i jak możemy się domyślić, między Rosie a Vance'em tworzy się jakieś uczucie. I tutaj ogólnie ta książka jest bardzo fajnie napisana, bo każda, no bo jest tutaj w sumie raz, dwa, trzy, cztery, są cztery części. Tak, pierwsza to czarny charakter, później bunt, później jest bodajże przyjaciel, tak, przyjaciel i na końcu bohater. I tak, jeszcze chciałabym powiedzieć o tym, że tutaj z tyłu jest napisa- napisane, że każdą z powieści można czytać osobno, ale ja jednak polecam czytać je wszystkie po kolei, tak jak wyszły, czyli najpierw Geekarellę, później Księżniczkę i Fangirl i właśnie y, później Zaczytaną i Bestię, ponieważ są tutaj wspomniani ci bohaterowie z poprzednich części i no, ja mam wrażenie, że jakbym nie czytała poprzednich części, to czasami nie wiedziałabym, o czym jest mowa, bo tak jakby one chronologicznie też idą tak po sobie. I tutaj są wspomniani bohaterowie i z pierwszej części, i z drugiej. W pierwszej części mamy głównego bohatera, jak on miał na imię, Dariena, i ten Darien też gra w tym samym filmie co Vance. W drugiej części mamy Imogen, która jest najlepszą przyjaciółką Vance'a, właśnie w drugiej części oni się poznają i się zaprzyjaźniają. No, no to wydaje mi się, że tak chronologicznie będzie lepiej.
No ale jeżeli chcecie czytać osobno, no to y, nic wam, nikt wam tego nie zabroni po prostu. Ja polecam czytać to osobno. Y, I dużo osób mówi, że Vance ich denerwował, irytował. No, mnie trochę też, ale ja go w sumie rozumiem, no bo on jest gwiazdą Hollywood, zawsze miał wszystko to, czego chce, yy, zawsze był, wiecie, na pierwszym miejscu i tak dalej, zawsze wszyscy go słuchali. No a teraz nagle jest sobie w starym, opuszczonym zamku i nie ma w ogóle dostępu do rzeczywistości, w sensie do mediów społecznościowych za dużo, ani nic takiego. No i mi to tak w sumie nie przeszkadzało mocno, jak wszystkim. Yy, A Rosie bardzo polubiłam, naprawdę. Nie była to taka irytująca główna bohaterka, tylko była naprawdę bardzo fajna. I no ogólnie to jest książka idealna dla wszystkich książkoholików, bo większość tej powieści <laughs> rozgrywa się w bibliotece i ja po prostu marzę o takiej pracy, żeby dostać taką starą bibliotekę i tam posprzątać, poukładać te wszystkie książki. Po prostu marzę o takiej pracy, naprawdę. No ale nie dostanę pewnie nigdzie takiej, nie znajdę jeszcze, żeby mi płacili za to. Znaczy no jej nie płacą, bo ona to robi w ramach rekompensaty, ale wiecie, o co mi chodzi. No i tak, ja Wam bardzo polecam tą książkę, jeżeli lubicie takie młodzieżówki. Ta książka jest według mnie idealna na lato. Ja ją przeczytałam no praktycznie w jeden dzień, bo jak usiadłam, no to przeczytałam ponad połowę tej książki. No to może dwa dni tak liczmy. Jakbym chciała, to bym ją przeczytała pewnie w jeden dzień, ale no nie miałam takiej możliwości niestety. No i tak, ja ją Wam bardzo polecam. I teraz, jeżeli jesteście zainteresowani tą książką, to mm, będzie u mnie rozdanie właśnie z tym egzemplarzem, egzemplarzem na Instagramie, także zapraszam Was na mojego Instagrama, link będziecie mieli w opisie jak zawsze. I zasady będą na pewno bardzo proste, czyli tylko udostępnić na Instagramie tam zdjęcie i mnie oznaczyć, czy coś takiego. A, jeszcze nie wiem, czy będzie na story, czy w poście, więc nie mówię, jakie będą zasady, ale na pewno nie będzie to nic trudnego. No i tak, do wygrania będzie książka, taki notesik, bo ja go dostałam właśnie w tym zestawie, co Wam pokazywałam na początku, ale no ja nie używam takich rzeczy, więc to też poleci do Was i pewnie zrobię jeszcze jakąś zakładkę sama, także jeżeli jesteście zainteresowani tą książką i tymi dodatkami, to zapraszam Was na mojego Instagrama. To rozdanie będzie dzień po tym, jak opublikuję ten film, żeby wszyscy na spokojnie zdążyli. Także tak, jak mi się dzisiaj udało publikować, no to jutro będzie rozdanie, a jak nie, no to pojutrze, czy coś takiego. Bo ogólnie jutro jest premiera tej książki, bo dzisiaj jest jedenasty, chyba, tak, dzisiaj jest jedenasty, bo były wyniki matur. Dzisiaj jest jedenasty, jutro dwunasty, więc jest premiera tej książki. Także jest, jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was na mojego Instagrama. Ja w tym momencie chciałabym też zakończyć tego reading vloga, bo on już trochę trwa, bo ja już sobie większość go zmontowałam.
Przepraszam Was za te samochody, ale mam otwarte okno, no i ogólnie deszcz pada, więc mogłam je zamknąć, ale no już trudno, teraz się żegnam. Mam nadzieję, że taka forma Wam odpowiada, bo zdecydowanie będzie jej najwięcej na moim kanale, już to wiem, bo najbardziej lubię nagrywać takie vlogi. Yy, tak jak już mówiłam zresztą nie jeden raz. Yy, I tak, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, jeżeli dotrwaliście do końca, bo te moje vlogi są takie, no nie wiem, czy w ogóle są interesujące. Możecie mi dać też znać, czy lubicie takie urywki z mojego życia trochę więcej i tak dalej. Yy, nie gadam już więcej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!